Witam się z Wami. Kurczę, ale jest jasno, słońce mnie razi. Chciałam nagrać vloga wcześniej, jak szłam na zdjęcia dzisiaj, bo właśnie chciałam kilka słów o nich powiedzieć, podzielić się z Wami, co się dzisiaj wydarzyło. Wydarzyło się coś fajnego. No właśnie chciałam iść na zdjęcia, tylko szczerze powiedziawszy, im bardziej myślałam o tym, żeby coś nagrać albo coś więcej powiedzieć, tym bardziej siku mi się chciało ze stresu. <laughs> Także pomyślałam, dobra, zostawię to na później, bo no, lepiej się skupić, myślę, tylko wiedziałam, że właśnie emocje będą inne, bo byłam taka po prostu nabuzowana, jak szłam na zdjęcia. Słuchajcie, dzisiaj robiłam zdjęcia członkowi zespołu The Supernaturals, który wcześniej właśnie w tym zespole był perkusistą. Zespół był popularny w latach 90. Może w 80., nie jestem pewna, ale w 90. był. I mają taką alternatywą muzykę. Podejrzewam, że można by podpisać ją pod indie. No fajna taka, muzyka jest fajna, tylko no, jeśli chodzi właśnie o te zdjęcia, to dzisiaj szłam po prostu taka zestresowana, bo myślę sobie, Boże, Boże, nie chodzi o to, że ja się z nim spotkam, tylko chodzi o to, że wiecie, myślę sobie, nie chcę nie sprostać zadaniu, chcę, żeby te zdjęcia były takie, jak on sobie tam wymyślił. I wiecie, mam takie w głowie, mam takie, że to nie jest jego pierwszy photoshoot, także nie jest jego pierwsza sesja i czy dobrze wypadnę i tak dalej, i tak dalej. Było fantastycznie, Alan jest bardzo fajnym, takim ciepłym, miłym, spokojnym człowiekiem i wydaje mi się, że też się stresował. Sorry, że tak mrużę oczy, ale strasznie mnie razi słońce, a nawet nie mam okularów. Także jest bardzo sympatyczny, taki spokojny. Widać było, że na początku też się trochę stresował, ale bo wiecie, jak to jest, jak się poznają nowi ludzie, zwłaszcza jak mają współpracować, jakiś właśnie model, fotograf albo inne takie profesje, w których trzeba mieć jakąś relację, to ten pierwszy taki zrzut jest czasem taki najtrudniejszy. To już bez znaczenia, jakim jesteś człowiekiem, nawet jeżeli jesteś super z ludźmi, to ten pierwszy, wiecie, bo obie strony mają pewne wyobrażenie, albo właśnie brakuje im tego wyobrażenia o drugiej stronie i tak jest takie spięcie na samym początku, ale po pierwszych zdjęciach rozluźniliśmy się, weszliśmy na ten sam tok myślenia, on się rozluźnił, żeby mi mówić, co by chciał bardziej. Zauważył, że mi nie sprawia problemu robienia zdjęć i właśnie wprowadzeniu nowych pomysłów w życie. A on też był otwarty na moje sugestie. Bardzo fajnie to szło. Jedyne, co bym powiedziała wam, To umówiliśmy się na godzinę 11 przed południem. Znaczy mieliśmy się spotkać wczoraj o 4, ale wczoraj był mecz i uznaliśmy, że to nie jest dobry pomysł umawiać się w trakcie finału Europy, bo centrum będzie zawalone kibicami bez sensu, a chciałam uwzględnić też drogi, więc myślę, no, może przełóżmy to. A że widziałam deszcz, 100% deszczu, słuchajcie, takie 100% deszczu, właśnie dlatego już przestałam się martwić prognozą pogody, bo ta prognoza się tutaj nie sprawdza, ta prognoza się nie sprawdza. Jak jest zapowiadany deszcz, to niekoniecznie będzie padać, ale miałam taką nadzieję, takie przeczucie, że będzie pochmurno, że mimo to, że może nie padać, mimo wszystko, mimo że zapowiadają deszcze, będzie pochmurno. A jak będzie pochmurno, to będzie wystarczająco taki buffer, taki dyfuzer na światło, że damy radę. Ale nic bardziej mylnego, światło o tej porze, mimo chmur, jest tak ostre, że można by sobie szpilki zacząć wbijać w ciało i byłoby to przyjemniejsze niż robienie zdjęć w takim świetle. Ale myślę, że daliśmy radę, jakoś tak ominęliśmy te takie miejsca, bo przynajmniej starałam się tak to, wiecie, wymanewrować, żeby to dobrze wyszło. Chodzi mi o światło. Znaleźliśmy takie fajne miejsca w Glasgow, przeszliśmy się przez centrum, znaleźliśmy takie fajne miejsca, w których czadowo wyglądały te zdjęcia. I słuchajcie, miałam takie poczucie, jak na niego patrzyłam i w jego strojach, że tak jakbym wyciągnęła część historii, wiecie, tą, bo ja co prawda nie znałam tego zespołu tak, żeby siedzieć i słuchać, ale na przykład to jest taki klimat jak Franz Ferdinand, czy jeszcze kilka mam w głowie, ale nie pamiętam ich teraz, nazw. Takich, wiecie, takich chłopaków, którzy siedzą, właśnie mają cały band i tak grają taką fajną, fajną muzykę, taką fajną. I tak jakby wyciągnąć ich z tej historii, tego jego wyciągnąć z tej historii i postawić tu przede mną. I to było takie fajne uczucie, że właściwie namacalnie przede mną jest człowiek, który tworzył historię w sensie takim kulturowym, muzycznym, a ja akurat jeszcze jak mieszkałam w Polsce, to znałam sporo osób, którzy grali w ogóle na czymś. No to prawda, co prawda to nie były jakieś zespoły znane nawet poza tą właściwie tą miejscowość, w której ja wychodziłam, ale bliskie jest mi granie właśnie na różnych instrumentach. W ogóle jak bliska jest mi muzyka pod tym względem. Mam ogromny, ogromny sentyment do tego. Dużo moich znajomych grało właśnie, znaczy może tak, dużo, no sporo z moich znajomych właśnie na czymś grało.
Mam mocny, mocny sentyment do tego. Miło wspominam tamte czasy. Dzisiaj miałam super dzień. Było bardzo fajnie. Tak jak powiedziałam, jak szłam na zdjęcia, to miałam pełne gacie, ale wróciłam szczęśliwa, zmęczona. Także po drodze nic nie nagrywałam, bo za dużo na mnie wisiało. Wiecie, aparat jest ciężki i tak dalej. Fajnie wyszło. Akurat zdążyliśmy też przed mega światłem, bo widzę teraz się robi zupełnie w ogóle słonecznie, chmury znikają, także jakbym miała teraz te zdjęcia robić, to dajcie spokój, już bym wolała je robić w deszczu i tak jeszcze pomyślałam, że jakby padało właśnie, to też by był fajny efekt. Nie bałam się o kamerę za bardzo, bo nie lało, nie było takiego wodospadu. No ale nie padało, no i zdążyłam przed samym słońcem, tylko właśnie słońce mnie kurczę razi, mocno, mocno mnie razi. Chciałam się podzielić pierwszymi takimi wrażeniami po, znaczy chciałam przed i po, no ale jak to zostawię na przykład na jutro, to już jutro w ogóle będą inne emocje. Podejrzewam, że pokażę Wam parę zdjęć tutaj na końcu tego filmu. Zostawię, to znaczy edytuję go tak, żeby móc Wam pokazać, jak już przygotuję zdjęcia. Właśnie nie wiem, czy wspomniałam, czy tylko na story na Instagramie, że te zdjęcia mu są potrzebne do promocji nowej muzyki. Czy ja w ogóle powiedziałam, komu robiłam zdjęcia? <laughs> Robiłam zdjęcia dla Alana Tilstona z zespołu The Supernaturals. Ten zespół już raczej nie istnieje, to chyba już mówiłam, przypominam sobie, ale on teraz wychodzi z nową muzyką, jako producent, jako pisarz, napisał nową muzykę i właśnie niedługo wychodzi singiel, chcą wydać album do końca roku i potrzebuję promocyjnego zdjęcia do prasy i może do albumu. Także jaram się i mam nadzieję, że te zdjęcia będą mu się podobały na tyle, że je wykorzysta. Bo jestem podekscytowana jestem. Przez to wszystko, co wam powiedziałam, przez tą całą przez ten cały taki sentyment do tej muzyki, do tego grania, do tego, jaką muzykę ja lubię, do tego, że widzę właśnie tą część historii tu przede mną i jeszcze mogę się do tego jakoś przyczynić. Super, po prostu takie fajne uczucie, naprawdę, naprawdę bardzo fajne uczucie. No, dzięki za oglądanie. Pa!